Witajcie z powrotem. Unifony są już podłączone. Zestaw cały jest podpięty do zasilania. Tu jest zamontowany zasilacz osiemnastowatowy, który jest standardowo w tym zestawie. Każdy unifon tu z boku ma przycisk do regulacji głośności dzwonka, jakby komuś tam przeszkadzało, że za głośno, za cicho, to można sobie ten dźwięk na każdym unifonie wyregulować osobno. Teraz pokażę, jak to działa. Najpierw standardowo gość podchodzi do furtki, wciska guziczek, wszystkie domofony świecą. Odłoży, od, <clears throat> odbieramy. Jak podniesiemy słuchawkę, chcemy gościa wpuścić, wciskamy kluczyk, elektromagnes zwalnia furtkę, furtka się otwiera. Jeżeli chcemy otworzyć bramę, mamy podpiętą bramę, do napędu podpinamy kable tutaj z tych dwóch skrajnych zacisków. To działa na zasadzie zwarcia, także pod napęd bramy podpinamy to pod przyciski zwarciowe. Jeżeli chcemy otworzyć bramę, słuchawka musi być podniesiona, to jest ważne, bez podniesionej słuchawki to nie zadziała. Wciskamy przycisk bramy i tu brama nie jest podłączona, no nie otworzy nam się, ale będzie słychać takie delikatny cyk. Cyk to znak, że jest zwarcie. Ono trwa przez trzy sekundy. Ja teraz nacisnę. Było słychać takie cyk, cyk. Nie wiem, czy to się na filmie nagrało. Aczkolwiek bardzo ważne jest, żeby po prostu podnieść słuchawkę przy, przy wciśnięciu, bo wtedy to, wtedy to działa. Ten domofon ma jeszcze funkcję unifonu, czyli można rozmawiać pomiędzy słuchawkami. Żeby zadzwonić ze słuchawki na słuchawkę, również trzeba podnieść słuchawkę i wcisnąć ten pierwszy guzik na górze. To chwilkę trwa i reszta się odzywa. A po podniesieniu drugiej słuchawki można prowadzić rozmowę. Słuchajcie, bardzo prosty domofon. Schemat połączenia. On nie musi wyglądać tak jak u mnie, bo to jest taka wersja tylko modelowa od domofonu do domofonu do domofonu. Ja to w standardzie mam zrobione tak, że w, w garażu akurat wisi sobie skrzynka, w której zamontowany jest ten zasilacz, który tu widać z lewej strony na górze. I w tej skrzynce mam również połączone wszystkie kable. Po prostu wszystkie kable z furtki z każdego unifonu mam ściągnięte do garażu. One tu są razem skręcone, zaizolowane. I również z tej skrzynki w garażu dwa kable odchodzą na, do panelu zewnętrznego na furtce.
Cały zestaw sobie działa, jest bezproblemowy w montażu, także polecam. Bardzo fajna sprawa z otwieraniem bramy. Jeżeli ktoś ma napęd, to super to się sprawdza. Okablowanie dwa razy zero pięć wystarcza tutaj, żeby, żeby odpalić ten domofon. Instrukcja jest fajna, przejrzysta. Pomoc techniczna, muszę przyznać, że korzystałem z pomocy technicznej firmy Orno, działa fajnie. Pomagają, doradzają. Także polecam ten zestaw. Później jeszcze spróbuję pokazać, jak otwiera się bramę z tego domofonu. Na razie to tyle. Pozdrawiam.